Tak się zastanawiam, czy kiedyś mi się to znudzi, nie? Słuchajcie, mamy to. W końcu zobaczycie rezultat naszej ciężkiej pracy. To znaczy nabycie pierwszego pojazdu z kataklizmu z Niemczech, z aukcji ubezpieczeniowej. To znaczy takie prostego rodzaju licytacje. Coś na wzór jai czy koparta z Ameryki, natomiast no, działa to troszkę inaczej. Dobra, wóz został przemyty, nie umyty, więc możemy jechać dalej do naszego celu odcinka. No i jest, stoi maszyna. Czarny kolor, piękny. Ładny czarny kolor. No i teraz hit. Samochód został kupiony za 729 euro z aukcji ubezpieczeniowej, to znaczy bezpośrednio teoretycznie wzięty z wypadku. Natomiast tutaj szkoda jest inna, bo jest to gradobicie. No samochód zajechał, no i jak się okazuje, to gradobicie jest lekkie. Co prawda ten samochodzik teraz jest brudny, ja go jeszcze nie myłem, nie odkurzałem specjalnie. No, myślę, że później go umyję i wrzucę jakąś przebitkę. Natomiast uważam, że samochód za te pieniążki jest fajny. Jest to wersja Leona 1.9 TDI ARL, ten najbardziej popularny i lubiany. Tak jak mówiłem, jeszcze nie był sprzątany. Kierownica też troszkę starta, zużyta. Tutaj wszystko w porządku, jedynie brudny fotel. O, myślę, że ok. Podgrzewane fotele, jakieś takie radyjko zostawione przez właściciela, klimka. Ładne tutaj czerwone obszycia. O, drzwiczki. Tapicerka ładna, niestyrana. Zobaczcie sami, jedynie tutaj jest zabrudzona. Ciężko mi się troszkę nagrywa, bo słońce tak wali. Natomiast to wszystko wydaje się być w porządku. Podejrzewam, że musiały tu być jakieś felgi założone, bo właściciel założył seryjne fele na zimowych oponkach do oddania samochodu.
Możemy sobie maskę otworzyć, jak to tam wygląda. No i mamy to. Niestety nie ma tutaj. Nie ma żadnej notki o serwisie rozrządu. Myślę, że jest całkiem w porządku. Także słuchajcie, samochód został zakupiony dokładnie za 729 euro. No, wydaje się mało, natomiast dochodzą jeszcze opłaty aukcyjne, to znaczy 250 zł. Do tego trzeba doliczyć koszt lawety. Tutaj akurat było 1100 zł, no ale istnieje możliwość, że będzie to 1300, 1500, zależy z kim współpracujecie, czy to jest jakaś transakcja z doskoku, czy powiedzmy taka systematyczna. No i pozostaje tutaj jeszcze akcyza, tak, do opłat. No i same koszty tam rejestracji, przeglądu i tak dalej. Ładny sprzęt od wczoraj przyjechał też, właściwie to z tym samochodem go zrzucali. No, robi, robi robotę. Słuchajcie, data pierwszej rejestracji tego samochodu to 2004 rok. Przebieg gdzieś tam w okolicach 300 tysięcy, później tam dokładniej to wstawię. No 1.9 TDI ARL, najbardziej popularny i lubiany. Dobra, no to jeszcze takie małe szczegóły, jak to wygląda pod kątem technicznym, pomijając samą rejestrację, jakby opłaty kaucyjne, gdzieś tam licytacyjne w domie aukcyjnym, no to wszystko właściwie robicie na telefon i na maila, bo jeśli już wygracie tą aukcję i właściciel gdzieś tam się zgodzi na waszą ofertę, to tak naprawdę dom aukcyjny wysyła wam maila, wy odsyłacie, zlecacie transport na telefon bądź mailowo. Po chwili to do was dojeżdża, 5-7 dni, macie samochód na miejscu. Tak, dla dodania emocji podkreślę, że <laughs> nigdy nie byłem w Niemczech, a samochodów już dość sporo nawiozłem. Także ciekawie. Także sprawdźcie i powiedzcie, co myślicie o tych kosztach, o tym stanie, czy ma to ręce i nogi. Dajcie znać.